Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Bartoszu. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy Arte i Nari dobiją Immortala w Eternalu sezon 5? Pyta Pan Bartosz. Czy Arte i Nari dobiją Immortala w Eternalu sezon 5? Czy dobiją Immortala w Eternalu? <laughs> Tak, jest bardzo duża szansa i potencjał, że tak. Karta Świata mówi o takich no, otwartych oknach, drzwiach, tak, na sukces. Mówi o tym, że cały wszechświat sprzyja, że w zasadzie wszystko, czego się dotkniemy, no, okaże się sukcesem, tak? Także jak najbardziej. Karta Świata mówi o takich współpracach różnych, na różnym poziomie, ale też o współpracach międzynarodowych, ale przede wszystkim o otwartości, tak? O otwarty umysł, szerokie bardzo perspektywy. Potencjał jest ogromny, czyli według kart zdecydowanie mają naprawdę, naprawdę ogromną, ogromną szansę na dokonanie tego, tak? Ale <laughs> tu mamy ciekawe karty, bo dwie karty tutaj skrywają tajemnice jakieś, tak? Czy dobiją Immortala, tak? Co jest na ta karta kapłanki? No, w tym zakresie jest jakaś tajemnica. Wydarzą się takie sytuacje, o których teraz nie wiemy, bo karty też jakby nie chcą przekazać informacji, tak, jakie to będą sytuacje, ale te sytuacje, które się wydarzą, będą miały wpływ na dalsze tutaj losy, na dalsze decyzje, na to, czy się uda, czy nie. Ale również mogą wyjść na jaw jakieś sekrety, jakieś tajemnice, coś być może coś, co było przed Arte i Nari na przykład zatajane, tak? Nagle ujrzy światło dzienne według kart, nagle wyjdzie na jaw, czyli tutaj jakieś sekrety mogą wyjść na jaw, ale według kart to będzie, bo to jest w pozytywie, to będzie bardzo korzystne, tak? To będzie korzystne, ale co jest na nie? Karta Koła Fortuny. Koło Fortuny generalnie również jest taką bardzo przewrotną kartą, bo zmienia sytuację o 180 stopni. Czyli również wydarzenia będą pochodziły po prostu z losu, tak? I niektóre z nich, tutaj te sekrety, które wyjdą na jaw, to dobrze, tak? W pozytywie pomogą, ale no właśnie, te sytuacje z losu, które pochodzą z przeznaczenia, mogą poprzeszkadzać. Czyli po prostu według kart Nie warto poddawać się jakimś takim negatywom, jeżeli będą w ogóle, tak? Jeżeli przyjdą z losu, przyjdą do nas po prostu z losu, tak, spadną z nieba, no jakiś negatyw, tak? Z koło fortuny, no po prostu coś takiego, o 180 stopni sytuacja się zmienia i nagle byliśmy na przykład, nie wiem, na pierwszym miejscu, a teraz jesteśmy gdzieś tam niżej, tak? Ale proszę się temu nie poddawać absolutnie. Proszę nie martwić się tym, bo to jest absolutnie do pokonania. To jest do pokonania. Koło fortuny, no odwraca wszystko, ale siłą taką, żeby zwalczyć, tak? I jakby lekiem na to po prostu jest praca. Praca nad sobą, praca nad różnymi tam mechanizmami, tak? Oddawanie z siebie tyle, ile chcemy otrzymać, tak? Bo to jest, no niestety, to koło fortuny jest w negatywie, czyli dajmy z siebie tyle, ile chcemy, żeby nas wróciło. No i wróci wówczas, tak? Czyli jeśli jakiekolwiek będą negatywy, bo tutaj te tajemnice, które wyjdą na jaw, to naprawdę będą pomagały, ale jeśli w jakikolwiek sposób te sytuacje no wpłyną no niezbyt korzystnie, tak? Na przykład na samopoczucie, no cokolwiek, to i tak proszę się temu nie poddawać, bo to jest mijające. Koło fortuny po prostu mija to wszystko, co złe, tak? No i karta rada to jest karta świata. I tak jak powiedziałam, karta świata mówi o ogromnych, ogromnych szansach, o potencjale ogromnym, tak, który drzemie w Arte i Nari i generalnie w tej karcie. Ta karta świata sugeruje, że po prostu wszystkie marzenia się mogą spełnić. Wszystko może się spełnić, że tutaj nie ma rzeczy niemożliwych, że w zasadzie wszystkie życzenia, wszystkie pragnienia, wszystkie plany mają ogromną szansę się zrealizować. No i według kart się zrealizują, ale również taka współpraca tutaj jest. Współpraca jest mocno zaznaczona. Także to jest tak naprawdę kluczem do sukcesu. Współpraca, otwarty umysł, jasno postawione cele, ale również taka zdolność do zmiany perspektywy w pewnych momentach, tak? Ale przede wszystkim otwartość, pozytywne myślenie, tak, współpraca, rozwój i według kart zdecydowanie Arte i Nari dobiją Immortala w Eternalu sezon 5. Według kart zdecydowanie, tylko proszę się nie poddawać tutaj jakimś negatywom. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze panu Bartoszowi, Arte, Nari, życzę powodzenia, do usłyszenia, do zobaczenia.